Byly maz Magdaleny Ogórek walczy o TVP, przezywa chwile grozy. Magdalena Ogórek, gwiazda TVP i była kandydatka SLD w wyborach prezydenckich w 2021 roku, rozwiodla się z mezem, który był poslem SLD i rektorem krakowskiej uczelni. Malzenstwo gwiazdy TVP już od dawna nie istniało. Para od kilku lat zyla w separacji, a orzeczenie sadu było jedynie formalnoscia. Mimo rozstania Ogórek jest z nim w dobrych relacjach ze względu na dobro ich 18-letniej córki. Mężczyzna bardzo przeżył problemy związane z zatrzymaniem i zarzutami, jak informuje Super Express. Piotr bardzo przeżył nagonkę związana z oskarżeniami o bycie TW, których nie potwierdził sąd lustracyjny, któremu się poddał. Kolejnym ciosem był areszt tymczasowy, przekazał jego przyjaciel. Kłopoty te odbiły się na jego zdrowiu i pojawiły się problemy z ciśnieniem i krążeniem. Były poseł SLD kilka dni temu przeszedł poważną operację, która trwała aż 6 godzin. Jego stan jest ciężki. Piotr dopiero w poniedziałek odzyskał przytomność, ale ma problemy z oddychaniem, bo płyn zbiera mu się w plucach, przekazał się znajomy. Magdalena Ogórek nie chce rozmawiać z mediami na ten temat. Od jej znajomych wiadomo jednak, że gwiazda TVP bardzo przeżywa całą sytuację. W 2020 roku Piotr M. maz Magdaleny Ogórek został zatrzymany. Prokuratura postawiła mu 5 zarzutów m.in. działania na szkodę wierzycieli Malopolskiej Wyższej Szkoły imienia Józefa Dietla w Krakowie poprzez ukrywanie składników majątkowych szkole, wyrządzenia szkody majątkowej Wyższej Szkole Gospodarki i Zarządzania oraz wyludzenia na szkodę osoby prywatnej. Sprawa ta nie dotyczy w najmniejszym stopniu mojej osoby. Zadam poszanowania prywatności mojej córki, informowała wówczas Ogórek. To Magda Ogórek wniosła pozew o rozwód. Nie było mowy o powrocie. Ich separacja trwała kilka lat, mówi w rozmowie z SE kolega dziennikarki. Niestety, pandemia koronawirusa spowolniła pracę sadów i wydłużyła czas oczekiwania na termin rozprawy rozwodowej, co dotknęło wielu celebrytów. Gwiazda TVP nie informowała o rozwodzie z Piotrem M. Dopiero w 2022 roku wyszło na jaw, że formalnie para rozwiodła się z 30 listopada 2021 roku. Magdalena Ogórek zaistniała w mediach za sprawę swojej kandydatury z ramienia SLD na prezydenta RP w 2015 roku. Uplasowała się na 5 miejscu, a wynik uznano za porażkę i współpraca Ogórek z partia SLD dobiegła końca. W 2016 roku nawiązała współpracę z konserwatywnym tygodnikiem Do Rzeczy. W tym samym roku widzowie TVP Info mogli zobaczyć Ogórek jako współprowadząca program w telewizji.
A następnie O co chodzi. Od lutego 2019 roku prowadzi program Minęła 20. Przez jakiś czas była też partnerka Jarosława Jakimowicza w formacie W kontrze. Obecnie gwiazda TVP prowadzi Plan Dnia w telewizji O co chodzi, M20.